Witajcie, piątek, piąteczek, piątunio. Dziś zaczynam od tematu, a raczej problemu, który bardzo Was irytuje. Tak sądzę po tym, co mi piszecie, ale muszę Was zapewnić, że mnie irytuje nie mniej, a może i nawet bardziej, bo konsekwencje tego problemu trafiają do mnie i rzutują na moją pracę, którą na co dzień wykonuję. Otóż kolejki do Urzędu Paszportowego, który mieści się w naszym budynku, w budynku Urzędu Miejskiego. Ale musicie wiedzieć, że jest to placówka zamiejscowa Urzędu Wojewódzkiego w Katowicach. Do naszych zadań należy opłata za prąd, za ciepło, no i oczywiście sprzątanie tego lokalu i zapewnienie systemu kolejkowego, to urządzenie, które wydaje numerki. Od czasu wybuchu wojny na Ukrainie te kolejki są ogromne i jest tak codziennie od wczesnych godzin rannych. I my oczywiście już od tego okresu regularnie interweniujemy u pana wojewody, aby zwiększyć skład osobowy osób tam pracujących. Na co dzień są to dwie osoby, nierzadko jedna, no bo przecież ludzie chorują, chodzą na urlopy i to jest zupełnie normalne. Niestety nasze interwencje nie pomagają, wy się irytujecie, irytują się również pracownice, bo przecież są w stanie obsłużyć określoną ilość klientów i nic więcej. Dlatego mogę Was tylko przeprosić za te niedogodności i zapewnić, że będę regularnie w tej sprawie interweniował. I jeśli już o tym mówię, to mała prośba, nie wyżywajcie się na pracownikach tego wydziału, gdyż naprawdę te kobiety robią co mogą, a niestety we dwie nie są w stanie obsłużyć tylu osób, ile byłoby potrzeba w danym dniu. W tym tygodniu również ogłosiliśmy konkurs na mural. Mural, który będzie widoczny od ulicy Kwietniewskiego, tam gdzie powstaje nowa strefa rekreacji w ramach naszych działań rewitalizacyjnych. Zapraszam do udziału wszystkich artystów. Nagroda za projekt, który zostanie wykorzystany, to 10 tysięcy złotych. Warto również powiedzieć, że do Szpitala Miejskiego nr 1 na oddział okulistyczny trafił nowy sprzęt do leczenia jaskry. Bardzo się cieszę, bo sytuacja w ochronie zdrowia jest w mojej ocenie dramatyczna i każdy mały element, który może ją poprawić, jest na pewno bardzo ważny. Wszystkie prace, które trwają w ramach rewitalizacji, w ramach inwestycji tramwajowych, posuwają się naprzód, nie ma żadnych przestojów.
No a dziś muszę Was zaprosić na weekend, jak to robię co piątek. Nie wiem, jak będzie z pogodą, pewnie będzie mroźnie, zatem wybierzcie ciepłe miejsce, a takim ciepłym miejscem na pewno będzie Bytomskie Centrum Kultury, więc zapraszam Was do BC Kina. A w tym tygodniu weekend oscarowy, więc wiele ciekawych pozycji. Zajrzyjcie na stronę BCK-u i odwiedźcie go w weekend. Udanego piątku, no i wesołego weekendu Wam życzę.